Cześć, mam na imię Martyna i chciałabym Wam pokazać, jak wykonać masaż na worki pod oczami. Aby go wykonać, należy użyć kremu pod oczy lub serum. Wystarczy, że nałożymy kilka kropel kosmetyku na opuszki palców i okrężnymi ruchami rozprowadzimy kosmetyk wokół oczu, pod łukiem brwiowym i pod oczami. Następnie zatrzymujemy się u nasady nosa pod brwiami i 5 razy uciskamy w tym miejscu i w ten sposób zmniejszamy napięcie wokół oczu. Następnie należy dwoma opuszkami palców opukać mięśnie okrężne oka i po raz kolejny zatrzymujemy się u nasady nosa pod brwiami i zaczynamy rozcierać skórę w okolicach łuku brwiowego, tak aby ruch w tym miejscu trwał około 5 sekund i kierujemy się tak w kierunku wzrostu brwi. Po czym zatrzymujemy się przy zewnętrznym kąciku i zaczynamy rozcierać, wygładzać skórę w tym miejscu w kierunku uszu. Tak samo po jednej, jak i po drugiej stronie. I ta czynność zapobiega powstawaniu kurzych łapek. Następnie równolegle poszczypujemy skórę w tym miejscu. O, tak. Kolejnym krokiem w naszym masażu jest energiczne wklepywanie użytego kosmetyku od zewnętrznego kącika do wewnętrznego. Po czym zmniejszamy tempo i tak samo w tym samym kierunku uciskamy skórę pod oczami. Tak wykonany masaż pozwala nam zredukować worki pod oczami i sprawi, że nasza cera stanie się promienna i świeża. I wystarczy poświęcić na niego tylko kilka minut dziennie.